Budka pod okiem Trzaskowskiego tłumaczył się politykom Platformy. Parlamentarzyści PO uspokojeni przez Rafała Trzaskowskiego. Posłowie Platformy zostali uspokojeni przez Rafała Trzaskowskiego, że jego ruch Wspólna Polska nie będzie zagrożeniem dla PO. To jeden z efektów wtorkowego spotkania parlamentarzystów PO. Borys Budka miał zapowiedzieć powołanie gabinetu cieni i obiecywał mapę drogową wyjścia partii z kryzysu. Spotkanie parlamentarzystów PO w centrum prasowym Foksal trwało blisko 6 godzin i skończyło się około północy z wtorku na środę. Głównym powodem spotkania był upubliczniony w zeszły piątek przez PAP list 54 parlamentarzystów PO i KO, w którym znalazł się apel o poważną debatę i zmiany w Platformie Obywatelskiej. List sygnowali m.in. były lider PO Grzegorz Schetyna, obecny wiceszef partii Bartosz Arłukowicz oraz szef senackiego klubu KO Marcin Bosacki. Podczas spotkania temat listu, jak wynika z informacji PAP, wracał wielokrotnie. Jego inicjatorka, Joanna Kluzik-Rostkowska, zabrała głos jako druga, tuż po liderze partii Borysie Budce. Już wystąpienie Budki nieco rozładowało napiętą atmosferę, bo szef partii mówił niemal dokładnie to, co znalazło się w liście, mówi rozmówca PAP. To pokazało, że nasze kłopoty są przede wszystkim komunikacyjne, dodaje. Nieco sporów wywołała kwestia przekazania listu do mediów, co przez niektórych dyskutantów zostało uznane za akta wrogi wobec kierownictwa partii. List jako pierwsza opublikowała PAP. Pretensje o przekazanie listu PAP miał, wynika z naszych informacji, m.in. szef klubu Cezary Tomczyk. Formułowano też generalne pretensje do posłów, że rozmawiają anonimowo z mediami, co skutkowało nieformalnym apelem, by po tym spotkaniu nie rozmawiać z mediami, na offie. Między innymi. Dlatego niemal wszyscy uczestnicy wyszli razem, wysłuchawszy oświadczeń dla mediów w wykonaniu Borysa Budki i Rafała Trzaskowskiego. Według wielu rozmówców PAP, jednym z motywów listu i jednym z głównych tematów wracających podczas wtorkowego spotkania były obawy o zamiary Rafała Trzaskowskiego. Obawy, czy nie zamierza on stworzyć wokół ruchu Wspólna Polska lub kampusu Polska Przyszłości nowego bytu politycznego, który w najbliższych wyborach wystawi własne listy. Listy, na których zabraknie jednak miejsca dla wielu działaczy PO. Trzaskowski miał uspokajać uczestników spotkania, że jego ruchu czy olsztyński kampus to jedynie sposób na ściągnięcie do szerokiej opozycji nowych ludzi, dla których marka Platformy jest nieatrakcyjna. Ale że wcale nie zamierza rezygnować ze swojej aktywności w PO. Czuję się uspokojony, bo Trzaskowski potwierdził, że pozostaje wewnątrz Platformy, a gwarancją jego związków z PO pozostaje szef klubu Cezary Tomczyk, blisko z nim związany, mówi PAP prominentny polityk PO.
Prezydent Warszawy, wynika z informacji PAP, nie ograniczył się do wystąpienia na ogólnym forum. Rozmawiał w kuluarach z wieloma działaczami PO, każdego uspokajając wobec własnych zamiarów i informując o planowanej aktywności związanej z ruchem w każdym regionie. Stosunkowo wyważone, jak wynika z informacji PAP, wystąpienie miał były lider PO Grzegorz Schetyna, przez obecne kierownictwo PO oskarżany o inspirowanie buntu, który zaowocował listem 54. Grzegorz radził Budce, żeby nie zaniedbywał żadnego ze środowisk PO, żeby nikt nie czuł się odtrącony, apelował też do Trzaskowskiego, by pamiętał o partii, mówi rozmówca PAP. Były lider przekonywał też, że nie można za bardzo przejmować się sondażami, ani nie cieszyć się ze zbyt dobrych, ani nie martwić się słabymi. Najbardziej emocjonalne wystąpienia miały, jak wynika z informacji PAP, Krystyna Szumilas i Małgorzata Niemczyk. Obu paniom aż łamał się głos. Dobre wystąpienie miał też szef klubu senackiego KO Marcin Bosacki. Inni rozmówcy PAP wskazywali na kończące spotkanie wystąpienie Borysa Budki, które było trafiającym do przekonania apelem o jedność wobec trudności, w jakich znalazła się partia. Budka miał też zapowiedzieć, że wyciągnie wnioski ze wszystkich wystąpień i na tej podstawie w bliskiej perspektywie przedstawi konkretne pomysły na przyszłość. Jednym z nich ma być zaprezentowanie jeszcze przed wakacjami nowej odsłony Gabinetu Cieni. Go wakacji ma się on też spotkać. Tym niemniej, jak przyznaje w rozmowie z PAP jeden z sygnatariuszy listu 54, w deklaracjach Budki zabrało tak potrzebnych dziś konkretów. Nie powiedział, kiedy przedstawi szczegółową mapę drogową wyjścia Platformy z obecnej sytuacji, że na przykład zrobi to za 2 tygodnie. A coś takiego jest niezbędne i to szybko, przekonuje rozmówca PAP. Lider PO miał też zapowiedzieć, że jeszcze przed wakacjami odbędzie się kolejny, podobny klub. Z wtorkowego większość rozmówców PAP była jednak zadowolona. Można było wszystko powiedzieć, a także ludzie słuchali się nawzajem. To spowodowało, że przynajmniej na jakiś czas spuszczono powietrze, przyznaje rozmówca PAP. Takie spotkanie było potrzebne, parę rzeczy ludzie sobie powiedzieli szczerze i atmosfera się rozładowała, mówi inny rozmówca. Przyznaje zarazem, że nikt nie zażądał głowy Borysa. O przebieg spotkania był też pytany w środę w Polsat News sekretarz generalny PO Marcin Kierwiński. To była dobra rozmowa o tym, co przed nami, o najbliższych tygodniach, najbliższych miesiącach, o tym, jak poprawić wszelkie niedociągnięcia, o tym, jak być razem ze osoba po to, aby pokazywać Polakom dobre projekty, aby pokazywać wizję Polski, która jest Polską normalną, uśmiechniętą, europejską, powiedział Kierwiński.
Jak dodał, nie było wniosków o zmianę przewodniczącego PO. Myślę, że wszystkie koleżanki i wszyscy koledzy, którzy byli na tym posiedzeniu klubu, doskonale rozumieją, że dziś potrzebna nam jedność, dziś nam potrzebna rozmowa o tym, co do przodu, a nie dyskusja wewnętrzna, podkreślił.